Jakieś takie newsiki, a w międzyczasie fajnie, bo mogłem realizować się i czasami było tak, że po prostu jak skończyłem swoją pracę, to siedziałem przy komputerze, miałem słuchawki, wrzucałem sobie jakiś beat i pisałem teksty.
Aha.
<laughs> Także tak to wyglądało, tak. I rozwijałem się gdzieś tam jako dziennikarz, no a potem już właśnie zrezygnowałem w stu procentach i poszedłem w muzę.
Mamy kolejny telefon. Ktoś już długo czeka, proszę bardzo.
To ja się tak
Siema.
Nie, nie, bardzo dobrze.
roz, roz, <laughs> rozwiodłem.
Siema, siema.
Siemanko, cześć, hej.
Siema, ja dzwonię z pytaniem do Kuby.
Słucham, słucham, cześć, hej.
Bardzo dobrze.
No bo cały, cały czas spamuję, że każdy wciupa Ole. I ja mam właśnie takie pytanie, czy nie przeszkadza ci, że gdzieś tam się rozeszły po twojej ostatniej walce takie zdjęcia wszystkich partnerów właśnie Oli?
No. Aha. No wiesz, no ja, ty jak mam do tego podchodzić, no kurczę, wiesz, chodzi o to, że y, ja nie, nie mam wpływu no, na byłych partnerów y, mojej partnerki, no ja też miałem w swoim życiu jakieś tam inne, inne partnerki, wiesz, no jesteśmy dorośli, y, każdy z nas y, przechodził jakieś etapy w swoim życiu, każdy miał innych partnerów, no i cieszę się, że po prostu teraz y, jesteśmy razem, no wiesz, ja, ja nie cofnę czasu i na przykład nie powiem Oli, słuchaj, a z tym miałaś się nie spotykać, z tym nie, no każdy miał z nas nasze jakieś tam swoje wybory. Ja może mniej znane te związki, no bo wiadomo, no Ola już jest dłużej w show biznesie, więc gdzieś tam głośno, głośno było o tych jej związkach. E, ja gdzieś tam też jakieś swoje miałem, no i każdy musiał z nas coś przejść w życiu, e, żeby, żeby wiesz, żeby teraz e, być razem po prostu, no tak to jest, że ludzie się dobierają, a wcześniej mają innych partnerów, no wiesz, ja mam dwadzieścia sześć lat, Ola ma e, trzydzieści lat, no to normalne, że wcześniej mieliśmy partnerów, także no <laughs> nie mogę się na to złościć.
No a ja jeszcze mam takie pytanie właśnie o Popka, bo też z, Pop, z Popkiem wyciekły takie zdjęcia właśnie, że gdzieś tam na lotnisku się witają, czy coś takiego.
Aha.
I czy, czy Popek się tam nie zwierzał czasem, że coś tam doszło pomiędzy nimi. Cześć, na razie.
Nie no, z tego, z tego co, spokojnie, z tego co wiem, to tam e, były jakieś spotkania, natomiast nie było, nie była to jakaś prywata, e, bardziej gdzieś tam e, to też są takie na przykład sytuacje, żeby, żeby nakręcić trochę e, wokół własnej osoby szumu, to też różni celebryci się spotykają. Czasami nawet dochodzi do takiej sytuacji, że są ustawki z dziennikarzami, żeby cyknąć kilka fotek.
Aha.
Więc e, nie, spokojnie, my z Popkiem rozmawialiśmy nieraz na, na, na te tematy i możesz być spokojny. <laughs>